Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
It is so beautiful to focus and meditate and think about the astonishing love of Christ.
Wspaniale jest skupić się, medytować i myśleć o zdumiewającej miłości Chrystusa.
I really think that Christians should make it part of the goal in life
Naprawdę uważam, że chrześcijanie powinni uczynić z tego jeden z celów w życiu.
to discover more of the dimensions of the love of Jesus.
Odkrywanie kolejnych wymiarów miłości Jezusa.
I have a friend who is the pastor of a one of my favorite churches.
Mam przyjaciela, który jest pastorem jednego z moich ulubionych kościołów.
And uh, they're just incredible and amazingly wonderful people.
To po prostu wspaniali i cudowni ludzie.
And uh, here is the motto for the church:
A oto motto tego kościoła.
to experience the love of God and pass it on and give it away.
Doświadczać miłości Boga i przekazywać ją dalej.
And I really believe that this must be one of the great goals of our lives.
Naprawdę wierzę, że musi to być jeden z najważniejszych celów naszego życia.
Now, I really believe that intimacy with Jesus is a vital key to Christianity.
Naprawdę wierzę, że zażyłość z Jezusem jest kluczem do chrześcijaństwa.
But what does intimacy with Jesus help me if I don't receive the love of God and pass it on?
Ale w czym pomaga mi zażyłość z Jezusem, jeśli nie przyjmuję miłości Boga i nie przekazuję jej dalej?
It, at the end, becomes a self-focused and selfish thing.
W końcu staje się ona egoistyczną i skupioną na sobie działalnością.
Me and my sweet little Jesus, who loves me so much, in my room and in my Jesus chair.
Ja i mój słodki mały Jezus, który tak bardzo mnie kocha, w moim pokoju i na moim krzesełku Jezusowym.
That's not what God wants.
Nie tego chce Bóg.
You will never find anywhere in the Bible that God established monasteries
Nigdzie w Biblii nie znajdziemy stwierdzenia, że Bóg założył klasztory,
where people hide themselves away to have their wonderful deep life with God.
w których ludzie ukrywają się, by wieść wspaniałe, głębokie życie z Bogiem.
Now, I believe that we need to have a deep life with God.
Wierzę, że musimy mieć głębokie życie z Bogiem.
I do believe we should spend a lot of time enjoying and drinking in the love of Jesus.
Wierzę, że musimy spędzać dużo czasu ciesząc się i pijąc miłość Jezusa.
But remember, everything that ends in yourself is selfish and in the end will be self-destructive.
Pamiętajmy jednak, że wszystko, co kończy się na nas samych, jest samolubne i w ostatecznym rozrachunku będzie autodestrukcyjne.
Ask yourself this question.
Zadaj sobie to pytanie.
Why do I want to discover more of all of the dimensions of the love of Jesus?
Dlaczego chcę odkryć więcej wszystkich wymiarów miłości Jezusa?
If the answer is because my life is in such a mess, I really need that,
Jeśli odpowiedź brzmi, ponieważ moje życie jest w takim bałaganie, że naprawdę tego potrzebuję, to jest to zła odpowiedź.
it's the wrong answer. If your answer is,
Jeśli twoja odpowiedź brzmi,
my life is in such a mess, I need this,
moje życie jest w takim bałaganie, że potrzebuję tego
and there are so many other lives that are in such a mess, they need this too.
i jest tak wiele innych żyć, które są w takim bałaganie, że też tego potrzebują,
So I needed to fix my life and I needed to give it away to the others too.
Więc potrzebuję tego, aby naprawić swoje życie i potrzebuję tego, aby przekazywać to innym?
That's the right answer.
To właściwa odpowiedź.
I would like to encourage you to keep focusing, studying, and discovering every dimension of the love of Jesus.
Chciałbym zachęcić Cię do ciągłego skupiania się, studiowania i odkrywania każdego wymiaru miłości Jezusa.
And you know, every time you pull back another layer,
Za każdym razem, gdy odkrywasz kolejną warstwę,
you realize, oh, there's another layer.
uświadamiasz sobie, o, jest teraz kolejna warstwa.
I thought I've discovered the whole love of Jesus, and there's more to it.
Myślałem, że odkryłem całą miłość Jezusa, a jest jej jeszcze więcej.
You know, I remember when the Lord challenged me on this so much.
Pamiętam, jak Pan rzucił mi wyzwanie w tej kwestii.
I prayed this prayer.
Modliłem się tą modlitwą.
I said, Lord, I want to become the man who knows that he's loved by you more than anybody else in the whole world.
Powiedziałem, Panie, chcę stać się człowiekiem, który wie, że jest kochany przez Ciebie bardziej niż ktokolwiek inny na całym świecie.
And this was not a selfish prayer.
I nie była to samolubna modlitwa.
It was a prayer because God himself took me on this journey.
To była modlitwa, ponieważ sam Bóg zabrał mnie w tę podróż.
And I realized that the world is starved of love.
Zdałem sobie sprawę, że świat jest głodny miłości.
The world is so desperate to be loved.
Świat tak bardzo pragnie być kochany.
How am I going to be the answer to a world who is so desperate to be loved
Jak mam być odpowiedzią dla świata, który tak bardzo pragnie być kochany?
if I myself have not discovered all the dimensions of the love of Jesus?
Jeśli sam nie odkryłem wszystkich wymiarów miłości Jezusa.
I really believe to ignore this subject is selfish.
Naprawdę wierzę, że ignorowanie tego tematu jest samolubne.
You know, I've seen conferences and seminars and meetings
Widziałem konferencje, seminaria i spotkania,
that all focus on people experiencing the love of God and the love of Jesus and the love of the Father.
które koncentrują się na ludziach doświadczających miłości Boga, miłości Jezusa i miłości Ojca.
Look, even while the Bible says that we need to experience every dimension of His love,
Spójrz, nawet jeśli Biblia mówi, że musimy doświadczać każdego wymiaru Jego miłości,
I've discovered a strange phenomenon.
odkryłem dziwne zjawisko.
And this is a strange phenomenon,
I to jest właśnie to dziwne zjawisko.
that people who pursue more of the dimensions of the love of Jesus for themselves as an end in itself,
Ludzie, którzy dążą do większej liczby wymiarów miłości Jezusa dla siebie jako celu samego w sobie,
they never really are satisfied.
nigdy nie są naprawdę usatysfakcjonowani.
They need one more conference, one more seminar.
Potrzebują jeszcze jednej konferencji, jeszcze kolejnego seminarium.
They need one more experience is how much Jesus loves them.
Potrzebują jeszcze jednego doświadczenia tego, jak bardzo Jezus ich kocha.
And then in the next difficult, complicated They doubt again that he loves them.
A potem w kolejnym trudnym, skomplikowanym kryzysie znowu wątpią w to, że On ich kocha.
You know why?
Wiesz dlaczego?
I was in Israel.
Byłem w Izraelu.
I swam in the Dead Sea.
Pływałem w Morzu Martwym.
There's no life in the Dead Sea.
W Morzu Martwym nie ma życia.
You know why not?
Wiesz dlaczego?
Because there is only entrance of water, but no exit of water.
Ponieważ jest tylko wlot wody, ale nie ma jej wylotu.
So if we make the different dimensions of the love of Jesus an end in itself, we're going to be like the Dead Sea.
Jeśli więc uczynimy różne wymiary miłości Jezusa celem samym w sobie, będziemy jak Morze Martwe.
So yes, I encourage everybody, do everything you can to constantly go deeper in the love of Jesus for you.
Tak, zachęcam wszystkich, róbcie wszystko, co w waszej mocy, aby stale pogłębiać miłość Jezusa do was.
Never make it an end of itself.
Nigdy nie czyńcie z niej celu samego w sobie.
You know what I've learned?
Wiesz, czego się nauczyłem?
Nothing really belongs to me unless I give it away.
Nic tak naprawdę nie należy do mnie, dopóki tego nie oddam.
The more you give away the love of Jesus, the more the love of Jesus belongs to you.
Im więcej oddajesz miłości Jezusa, tym bardziej miłość Jezusa należy do ciebie.
I'll see you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.